Tu jestem, powiem wam, teraz w New Jersey. Swaminarayan Akshardham. To jest ta świątynia, do której tu przybyliśmy w Robbinsville w New Jersey. No i więc teraz będzie zwiedzanko i nakręcanko, moi drodzy. Bardzo trudna nazwa do wymowy, no ale można to zrobić. Spójrzcie tylko.
I don't know.
Tam idzie się do środka.
Tak.
Tak.
Nie, bo nie widzę, żeby ludzie wchodzili. Na końcu.
Zobaczymy, idziemy tam. Dziś odwiedzimy świątynię hinduską Swaminarayan Akshardham w Robbinsville. To jest jedno z najpiękniejszych miejsc duchowych i kulturalnych w regionie. To monumentalny kompleks hinduistyczny otwarty w 2014 roku, który zachwyca swoją architekturą i rzeźbami. Wnętrza i zewnątrz ozdobione są szczegółowymi rzeźbami z kamienia, przedstawiającymi postacie i sceny z hinduistycznej mitologii. To miejsce powstało z myślą o promowaniu duchowości, edukacji i kultury hinduskiej na Zachodzie. Akshardham to nie tylko świątynia, to symbol pokoju, wiary i jedności. Idealne miejsce, by zanurzyć się w hinduiskiej tradycji i znaleźć chwilę spokoju. I na koniec zapewniam, że to jest inspirujące doświadczenie dla odwiedzających w każdym wieku. No tu troszkę jest naokoło, trzeba będzie tam przejść. Teraz pokażę wam z tej strony, jak to wygląda. Patrzcie. O.
A tu jest głośnik, w którym słychać melodię hinduską. Następny. Za mną ile Hindusów idzie. Widzicie? O.
Dziadek, teraz ty będziesz musiał travelować do Indii, bo już jesteś.
Co?
Nie?
<laughs> Tak jest.
To prawda.
Did you register? No.
Oh, sorry.
No, I'm not.
Sorry.
No tu jestem w środku w tej świątyni, moi drodzy. Z pięknej rzeźby zrobione z kamienia. Zachwyca swoją architekturą i tradycyjnymi rzeźbami. I tu spokojną atmosferą. To miejsce promuje duchowość, edukację, jedność, będąc symbolem pokoju i wiary. No tyle <laughs> mogę wam powiedzieć o tym. Na razie. Moment, chciałem wam pokazać tutaj te freski. O, zobaczcie. Widzicie, jak tam jest? Co tam jest?
Church. Chłopy i baby. Chcesz zobaczyć? A można wejść, czy musisz modlić się?
No, można, można.
I don't think so.
No i spójrzcie na te piękne budowle.
चलो।
Huh?
Keep it off.
Ah, off, all right.
Permanent. You don't.
Okay.
It's big no-no.
Nice, nice, beautiful. Nice place, very big place. Bardzo duże miejsce. Patrz, ile rzeźb tu jest w kamieniu. A jak wam się to podoba? Ta świątynia?
नहीं, आगे वहाँ से लाए, फिर यहाँ पे step.
Spójrzcie tu Hindusów. Widzicie?
જે કેફેટેરિયા છે, અહીંની ચા અચ્છી છે. ચા પી શકો, થોડું ઘણું ખાઈ શકો, પછી તે નવો પટેલમાં જઈને જમી શકો. પનીર ચીલી છે, પનીર ચીલી છે તૈયાર, પાણીપુરી છે.
I want to see what they have at the cafe. I'm probably gonna.
14 open. Widzicie, co tu jest? No tak budowali. Widzicie, jak budowali.
To wash my hands.
Akshardham Store. Widzicie, tak się nazywa ta świątynia hinduska. A, dużo, dużo fajnych rzeczy. Ramanayam.
I can get them for $3 on Alibaba.
No to jest hinduski store. No.
Można sobie taką kapliczkę kupić. Zaraz wam powiem, ile kosztuje. 1700 dolarów. Taka kapliczka, no. 1700. A tu kosztuje 1900. 1900. A tu kosztuje 4700. Taka kapliczka. No. A tu ja ceny nie widzę. Wiecie? Ale to jest chyba najdroższe. Jest cena. Już wam mówię. 2050. No jest co tu oglądać, no niestety. No. Ja dużo nie mówię, bo pokazuję za to dużo. O. Hindu, Hindu, moi kochani. Wszystko Hindu. A tu jest jedzenie, moi drodzy. Idziemy coś, hinduskie jedzonko zjeść.
Tanio tutaj.
Trzeba iść na front.
I'm gonna order the
Co?
Nie ma mięso na ten cały talerz, to jest wszystko tłuszcz i carbohydrate.
Oh, stop.
I'm just telling you.
No tu jest jadłodalnia hinduska. Czuję się, jakbym był w Indiach. Muszę wam powiedzieć, że w ogóle mi nie smakowało, bo tu jest tylko wegetariańskie jedzenie.
Dziadek, chipsy dla ciebie.
Co?
Mamy chipsy tutaj. Patrz. Ale dużo chipsy.
Chciałem wam pokazać, ile ludzi. Dzisiaj jest sobota, nie? Zobaczcie, co się dzieje. Widzicie? Bardzo duże tłumy. A rano o 11 tak nie było, nie?
I might have the junior one and then I'll give you the new one that you want. What's
Bardzo duże tłumy są, a o 11 nie było tak, 11.
Wcale nie.
People want to sleep. You want to order?
Muszę wam powiedzieć, że tutaj tylko widzę samych Hindusów. No. Takich jak my, białych, to tutaj na palcach można policzyć. Wszystko tu jest Hindu. India. Widzicie? Mówię, tu nie ma dla białego człowieka. Na palcach można policzyć. Wszystko Hindu. A teraz tutaj jestem w Allentown, New Jersey. Moi kochani. I muszę wam powiedzieć, że wycieczka się skończyła po hinduskiej świątyni. I teraz idę na kawkę w Allentown, New Jersey. I wszystkich pozdrawiam. Jest dzisiaj sobota. Fajna, spokojna dzielnica. Można sobie kawkę wypić, prawda? No. Tak to wygląda. Nie ma nic special. O! Co to jest?
They close early, 4.
<laughs>